Pochwalony Jezus Chrystus. Podnosimy oczy do góry, do dobrego Boga. Duchu Święty, ogarnij każdego z nas. Mamy przełom wakacji, 1 sierpnia. Chcemy całym sercem iść za Chrystusem. Dzisiaj mamy przypowieść o sieci. Podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre ryby zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Mamy ryby, które są jadalne i ryby, które są toksyczne, ryby, które są smaczne i które nadają się do odrzucenia. Każdy rybak, który wyłowi jakieś ryby, wędkarz, widzi, że te są za małe, nie nadają się, są niewyraziste, są niejadalne. Nikt tego nie będzie obrabiał i odrzucają. Są ryby, które są za tłuste, są ryby, które mają za dużo ości, są ryby, które są toksyczne, wręcz trujące, ale są też ryby wspaniałe. Ryby dorodne, ryby, które są smaczne, które bardzo lubimy. I taką rybą jesteśmy my, złowieni w sieć Chrystusa. Tą siecią jest Słowo Boże. Bóg nas łowi swoją siecią, swoim słowem. I okazuje się, że niektóre ryby są bez wyrazu, są za małe do odrzucenia. Inne są zbyt kolczaste, inne zbyt trujące, toksyczne, ale są też ryby smaczne. Jaką ty jesteś rybą? Jaką jesteś rybą? Pomyśl dzisiaj o tym. Bóg tą Ewangelią zaprasza nas do refleksji. Czy jesteśmy smaczni? Czy nadajemy smak światu? Czy jesteś solą świata i światłem świata, bo Chrystus jest w nas? Czy może odrzucają nas bez wyrazu, za dużo ości, a może wręcz toksyczni? Jacy jesteśmy? Warto się temu przyjrzeć i dzisiaj uderzyć się w piersi, jeżeli gdzieś jesteśmy rybą niejadalną, bo każdy z nas, każdy chrześcijanin jest rybą i masz być rybą jadalną. Tego chce od nas Jezus. On nas takimi czyni, że jesteśmy pokarmem dla innych, tak jak Jezus jest łamany i rozdawany, jest pokarmem dla innych. Oczywiście są osoby, które patrząc na Jezusa mówią: precz, nie chcemy Cię, nie jesteś dla nas jadalny. Ale tu chodzi o doświadczenie dawania pokoju, dawania nadziei, dawania miłości. Bóg, który przez nas działa i czyni nas jadalnymi. On w nas. Na to wam błogosławię i na cały dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie gorące serca, wielkie pragnienia. Niech ten dzień będzie cały w mocy Bożej. I poniżej utwór Mocnych w Duchu, żebyśmy dalej cieszyli się obecnością Boga. Przedłuż tę modlitwę jeszcze, klikając poniżej ten utwór. Do zobaczenia.